Co to jest Arabska awantura? Arabska awantura to jest moja trzecia książka, ale pierwsza non-fiction, a więc debiut. A przy tym to książka, w której znajdą Państwo wiele nigdy do tej pory nieopisywanych wątków z polskiej historii. Gdy rozmawiam z moimi znajomymi o tym, że napisałam książkę, w której motywem przewodnim są konie arabskie, zwykle pada pytanie, co z tym Janowem? W Janowie trwa arabska awantura, choć z różnym natężeniem. Ma kilka warstw. Warstwę polityczną, która wywołuje to pytanie, warstwę historyczną, znaną opinii publicznej jedynie bardzo pobieżnie i wreszcie warstwę hodowlaną, specjalistyczną. Co do warstwy politycznej i kryzysu zarządzania, jest to wygodny i nośny temat z całą tą wrzawą w mediach i w mediach społecznościowych o rzekomym upadku stadniny. W ten sposób łatwo jest pobudzić emocje i na pewno będzie to jeszcze nieraz eksploatowane. Jest to zresztą jedna z tych kwestii, które poruszam w mojej książce. Warstwa historyczna. Staram się uzupełnić pewną lukę w wiedzy na ten temat, ale to nie jest książka o Janowie. Owszem, jest rozdział dotyczący janowskiej aukcji. Zarysowuje historię tej imprezy, której pierwsza edycja odbyła się w 1970 roku, ale przedział czasowy, w którym się poruszam, to 200 lat. A warstwa hodowlana? Konie się rodzą i słuszność decyzji hodowlanych można ocenić dopiero po kilku latach i powinna o tym traktować literatura hipologiczna. A moja Arabska awantura to jest książka o ludziach, nie o koniach. To próba konfrontacji legend z rzeczywistością, bo hodowla uczy też historii. Zadziwiające jest, jak wiele treści niesie ze sobą ta tematyka. Od wręcz heroicznych po te mniej chwalebne. W tę podróż przez 200 lat polskiej historii zapraszam czytelników.